Czas jest bezcenny, czas jest nierozciągliwy, czas i tak upłynie, stracony czas nigdy nie wróci. Dzień dobry, Kasia Figura, Figura Media. W dzisiejszym odcinku o czasie, o tym, jak zarządzać sobą w czasie i jak znaleźć czas na social media. Przede wszystkim trzeba określić swoje priorytety. Jeśli do tej pory social media nie były dla Ciebie priorytetem, nie, nie czułeś, że są one ważne w rozwoju Twojej firmy, to trzeba sobie tą sytuację przeanalizować, te Twoje uczucia do mediów społecznościowych, do rozwoju firmy dzięki mediom społecznościowym trzeba sobie przeanalizować, trzeba rozejrzeć się na rynku i pokochać social media i stwierdzić, że dbanie o media społecznościowe jest naprawdę bardzo istotne w rozwoju Twojej firmy. Zobaczcie, teraz większość firm tak naprawdę działających na rynku posiada swoje konta na Facebooku, na Instagramie, na TikToku, na YouTubie. Po prostu wszędzie w mediach społecznościowych, wszędzie w internecie są firmy i każda rozpoznawalna marka takie swoje profile, fanpage posiada. Dlatego jeżeli do tej pory Ty mm, nie zwracałeś, nie przywiązywałeś do tego jakiejś większej wagi, opierałeś się może na jakichś e, dawnych takich metodach marketingowych czy promocyjnych, to warto jednak przyjrzeć się, jak ten świat się zmienia i jak ważne jest promowanie się, istnienie w mediach społecznościowych. Jeżeli Ty już sobie uświadomisz, że media społecznościowe są ważne i stają się Twoim priorytetem, to już masz połowę sukcesu, bo tylko priorytety tak naprawdę będą dla nas takim punktem konsekwentnie istniejącym w naszym kalendarzu. I teraz przechodzę do kalendarza. Ja Wam powiem na sobie, jak to wygląda u mnie. Każdy może ma jakieś inne metody na zarządzanie sobą w czasie, ale moją niezawodną metodą już od kilku lat, od wielu lat tak naprawdę jest używanie kalendarza. Wcześniej to były kalendarze papierowe, uwielbiałam je, uwielbiałam sobie w nich pisać, rysować, notować. Niestety im więcej miałam obowiązków, im więcej miałam zajęć, tym te kalendarze moje stawały się coraz grubsze, coraz cięższe i torebki moje po prostu uszy się urywały. <laughs> Dlatego przeniosłam się z zapiskami kalendarzowymi do telefonu. Telefon mam zawsze przy sobie, telefon nie jest ciężki, jest moim narzędziem pracy, więc idealnym rozwiązaniem dla mnie jest korzystanie z kalendarza w telefonie. Każdego wieczora zastanawiam się nad planem na następny dzień. I zawsze sobie wpisuję taki plan godzinowy. I to samo rekomenduję Tobie. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli Ty sobie wpiszesz na przykład o godzinie dziesiątej konsultacja z panią z Radomska, to ta konsultacja się odbędzie. Jeżeli na przykład Ty sobie zaplanujesz, dziś nagram film na YouTubie, to ten film niekoniecznie będzie nagrany. Bo tak jak nawet ja właśnie wczoraj sobie zaplanowałam nagranie filmu, ale nie wpisałam sobie na konkretną godzinę, kiedy ten film mam nagrać i nagle pojawiło się mnóstwo różnych rzeczy, odwiedzin w domu i niestety tego filmu nie nagrałam. A zazwyczaj właśnie wpisywałam, że o godzinie dziesiątej siadam i nagrywam film na YouTubie. I gdybym ja to sobie wczoraj napisała, to prawdopodobnie ten film bym już miała nagrany. Już dziś obejrzałoby go wiele osób, a tak dopiero go nagrywam. Jest wtorek i na dziś wpisałam sobie w kalendarzu, że, że nagrywam film na YouTube'a. To nagranie jest już kolejnym nagraniem, dlatego że mój mikrofon e, niestety szurał o bluzkę i musiałam, muszę go powtarzać. Mam nadzieję, że, że tym razem nie będzie żadnych szelestów. <laughs> Ale właśnie, jest postanowienie i choćby mnóstwo było przeciwności losu i choćby bardzo mi się na przykład nie chciało albo nie miałabym weny twórczej, to ja po prostu ten filmik nagram, bo taki, e, takie miałam zadanie postawione i ja swoje zadania, które sama sobie postawiłam, wykonuję. E, Jeżeli na przykład nie zapiszecie sobie tego, to ten dzień po prostu, no on sobie po prostu samoistnie płynie. Rano sobie wstaję, piję sobie kawę, zaglądam sobie na Facebooka, zaglądam sobie do jakiejś książki, obejrzę sobie jakiś film na YouTubie. Później trzeba zrobić szybko obiad, bo o szesnastej piętnaście muszę zawieźć Tadeusza na korepetycję, co jest stałym punktem programu, więc ten czas już jest wpisany w kalendarzu i on już jest zabukowany, jest rzeczą świętą i to jest rzecz nienaruszalna. I takich rzeczy nienaruszalnych, jeżeli masz sporo, to musisz je sobie wpisać w kalendarzu na stałe. Jeżeli one się pojawiają mm, na przykład cyklicznie co tydzień czy co miesiąc, no to sobie od razu możesz właśnie w telefonie, w kalendarzu taką, taką cykliczność wpisać. Czyli jeżeli na przykład co tydzień mam korki Tadeusza z, z angielskiego, to one są wpisane na, na dany dzień, na daną godzinę i to jest nienaruszalne. Chyba że pani się rozchoruje albo Tadeusz się rozchoruje, no to wiadomo, to jest siła wyższa. Ale generalnie nic na to wpłynąć nie może i to jest czas nieprzesuwalny, bo pani jest zajęta w innych godzinach i my jesteśmy zajęci w innych godzinach. I jeżeli ja już mam wpisane takie stałe punkty programu, czyli moje priorytety, że o godzinie dziesiątej nagrywam film na YouTube'a w poniedziałek, później o szesnastej piętnaście mam na przykład właśnie tę korepetycję Tadeusza. O godzinie dziewiątej czy o ósmej mam trening, bo ćwiczę, bo dbam o swoją kondycję, to jest też dla mnie priorytet, więc też mam dwa treningi w tygodniu wpisane o, w stałe dni, o stałych godzinach. To jest dla mnie bardzo ważne i to jest dla mnie taka stabilizacja, taka e, rutyna, która jest e, dla mnie jakby korzystnie wpływa na e, moją pracę.
Lubię takie rutynowe czynności, bo nie muszę się zastanawiać, co ja dziś mam robić, jak się do tego przygotować. Tylko na przykład właśnie czy trening, czy konsultacja, czy szkolenie, to ja już wiem, co ja mam zrobić, żeby być gotową do wyjścia. Czyli na przykład przed treningiem to ja już wiem, jakie mam czynności. Biorę ręcznik, biorę strój sportowy, biorę buty, wychodzę. I to mi zajmuje dosłownie trzy minuty, nie muszę robić makijażu i tak dalej. Jeżeli mam konsultację, no to ja sobie przygotowuję się do tej konsultacji, patrzę sobie na profil, nad którym będziemy pracować z klientem. Zastanawiam się, jak mogę doradzić, co mogę doradzić. To nie jest tak, że ja idę na konsultację i po prostu ad hoc przyglądam się dopiero tej stronie. Tylko zawsze przed konsultacją też muszę znaleźć sobie czas dzień wcześniej lub tuż przed konsultacją, jeżeli jest taki czas wolny, na to, żeby się przygotować do tego. Tak samo jak na przykład jadę na szkolenie, no to ja muszę mieć przygotowaną prezentację, ja muszę sobie przegadać, przeczytać te wszystkie rzeczy, przemyśleć sobie rzeczy, które będą jakby pasowały do branży, w której będę szkolenie prowadzić, bo to też są jakieś niuanse, które się różnią, prawda, jeśli chodzi o promocję i do tego trzeba się przygotować, więc tutaj też muszę sobie ten czas wygospodarować i taki czas sobie też wpisuję. Do nagrania dzisiejszego ja też wczoraj się przygotowywałam, przeglądałam książki, które mam dotyczące zarządzania czasem, przeglądałam sobie kanały na YouTubie, przeglądałam sobie swoje posty, w których też pisałam o tych rzeczach. I tak powstała, powstał taki scenariusz, który wisi pod telefonem, do którego sobie czasami zerkam, żeby wiedzieć, o czym ja powinnam powiedzieć, takie wa- wartościowe rzeczy, żebyście wy, moi klienci, moi obserwujący, byli z tego filmu po prostu zadowoleni, żebyście coś dla siebie wyciągnęli, czy to jakąś inspirację, czy jakąś wiedzę, czy jakiś pomysł na właśnie organizowanie samego siebie w czasie. Jeżeli masz naprawdę napięty grafik tak na co dzień, tak jak ja nawet pracowałam na etacie, to wiadomo, że idąc na etat osiem godzin spędzam w miejscu pracy. Plus dojazd do pracy, plus powrót do domu, to powiedzmy, że schodzi dziewięć godzin. I te dziewięć godzin to jest taki jakby ten mój właśnie priorytet, to jest zapisane w kalendarzu i to jest nienaruszalne. I ja tutaj nic nie wcisnę, bo będąc w pracy skupiam się na swojej pracy, chyba że właśnie czytam jakieś książki czy jakieś materiały, które pozwalają mi rozwinąć markę firmy, w której pracuję. Ale po powrocie, po powrocie do domu jest ten czas, kiedy powinnam i właśnie zadbać o jakiś obiad i poświęcić się swojej firmie, którą prowadziłam po, po południu, po prostu popołudniami rozwijałam moją markę Figura Media. Więc ja po prostu ten grafik miałam mega napięty i dla mnie każda minuta była istotna. I na przykład jak wracałam z pracy do domu, to ja już sobie słuchałam na YouTubie jakiegoś programu, z którego czerpałam wiedzę. Jeżeli na przykład byłam u lekarza, czekałam w przychodni na wizytę, a wiadomo, w przychodni czeka się dość długo, to zawsze miałam albo ze sobą jakąś książkę do poczytania, albo mam ze sobą telefon, w którym mogę sobie poczytać lub obejrzeć właśnie ze słuchawką w uchu jakiś filmik. I to jest mega patent, bo tu można sobie po prostu wykorzystać ten czas, który mamy tak zwany czas w tak zwanym międzyczasie. Na przykład czekając na mojego syna, jak on ma godzinne korepetycje, to ja też siedząc w samochodzie albo mam ze sobą laptopa i po prostu produkuję posty dla moich klientów, albo na przykład produkuję posty dla samej siebie, planuję te posty, albo gdzieś szkolę się w czymś, coś czytam, douczam się, nie siedzę bezczynnie, nie marnuję tej godziny, która jest dla mnie mega cenna. I teraz po co w ogóle te wszystkie zabiegi, po co, to, po co ten kalendarz, po co ta konsekwencja, po co ta systematyczność, po co te social media i tak dalej. No ja mam swój cel. Mój cel jest dla mnie atrakcyjny. Jeżeli ty wstajesz rano i y, znudzony, zmęczony już od samego rana idziesz do pracy, bo idziesz, bo musisz iść, bo wszyscy chodzą, bo trzeba płacić ZUS, bo trzeba płacić podatek i jesteś z tego powodu przygnębiony i smutny i jest to dla ciebie wielkim wyrzeczeniem, że musiałeś tak rano wstać, to wiadomo, że ta nasza praca i ten i sukces jakiś może w ogóle nie przyjść, a twoje życie będzie smutne i takie właśnie ciężkie. Natomiast jeżeli masz swój cel, cel, który dla ciebie jest mega atrakcyjny i wiesz, że jak, wiesz, że jak go osiągniesz, to będziesz szczęśliwym człowiekiem, choćby przez chwilę. I ja taki cel właśnie mam i ja do tego celu po prostu dążę i wszystkie moje działania, cały ten mój kalendarz jest podporządkowany właśnie dążeniu do tego właśnie celu. I to nie jest tak, że to jest lekko po prostu iść każdego dnia, każdego dnia wstawać rano, wykonywać jakieś rutynowe właśnie czynności, uczyć się, iść na siłownię rano, bo później na przykład trener nie może albo ja nie mogę. To są właśnie te wyrzeczenia, ale jeżeli my mamy atrakcyjny cel i wiemy, że idąc konsekwentnie, dzień po dniu, realizując te małe kroczki, czyli publikując na przykład posty w social mediach, reklamując się online, my mamy szansę na pozyskanie nowych klientów. Nowi klienci dają nam szansę na osiągnięcie większych finansów, a co za tym idzie na spełnienie naszego jakiegoś marzenia, naszego celu, naszego planu. Jeżeli masz ten swój cel i ten cel jest dla Ciebie atrakcyjny, to Twoje życie stanie się o wiele łatwiejsze i wiele przyjemniejsze. Jeżeli Twoim celem na przykład jest poprawienie relacji w rodzinie, no to wiadomo, że musisz poświęcić więcej czasu swojej rodzinie, czyli zrezygnować na przykład z jakichś biznesowych przedsięwzięć, czy z biznesowych spotkań, czy ze spotkań towarzyskich na przykład z koleżankami, czy z kolegami, prawda? Tylko więcej czasu spędzić rodzinnie. Jeżeli na przykład chcesz zawodowo się rozwijać, chcesz osiągać um, większe um, sukcesy zawodowe, chcesz mieć więcej pieniędzy, no to też z, z czegoś będzie trzeba zrezygnować, trzeba to przegadać ze swoją rodziną. Słuchaj, Chcę poświęcić swoje dwa trzy lata na maksa, po prostu zaangażować się w moją pracę, żebyśmy później mogli sobie spokojnie jeździć na wakacje i mieć o wiele więcej czasu dla siebie. W zarządzaniu czasem, w zarządzaniu sobą w czasie e, warto pozbyć się tak zwanych czasopożeraczy, czasopochłaniaczy. Rzeczy, które wydają się błahostką, a tak naprawdę czasami pół dnia przy nich spędzamy. I pierwszą taką najbardziej chyba popularną rzeczą to są social media i telefon. I na przykład niektórzy myślą, że ja pracując w social mediach jestem na bieżąco ze wszystkimi postami, które publikują moi znajomi. Otóż rozczaruję Was, bo ja tak naprawdę w ogóle nie scrolluję telefonu. Nie mam na to czasu i nie mam na to nawet chęci. Tak naprawdę ja się skupiam na tym, żeby opublikować posty u siebie, u swoich klientów, śledzę te profile, którymi się opiekuję i to wszystko tak naprawdę. Czasami wiadomo, że coś mi tam wyskoczy, coś mnie na pierwszej karcie, na pierwszej stronie, coś co e, przykuje mój wzrok i wtedy mm, polajkuję, skomentuję, może mnie ktoś oznaczy, więc takie rzeczy sobie oczywiście e, zaglądam, ale nigdy nie jest tak, że siedzę i po prostu sobie scrolluję palcem, prze, przejeżdżam i, i patrzę, co tam u ludzi słychać, bo po prostu dla mnie szkoda na to czasu. I tak samo radzę Tobie, pozbądź się takiego siedzenia godzinami przed telefonem, przeglądania TikToków, które w ogóle Ciebie nie dotyczą, które te filmiki, większość jest filmików rozrywkowych, bo oczywiście na TikToku też są takie merytoryczne, fajne, edukacyjne filmiki, z których można czerpać wiedzę, można czerpać inspiracje i to jest jak najbardziej okej, też czasami sobie zerkam, ale ja nie szukam, nie scrolluję tych filmików, tylko sobie po hashtagach szukam. Czyli sobie wpisuję hashtag social media, hashtag y, na przykład y, marketing online albo marka osobista. Y, tak samo na Instagramie, jeżeli chcę kogoś podejrzeć, popatrzeć, to ja dopiero szukam po hashtagach, nie przeglądam całego Instagrama czy całego Facebooka, y, żeby być, być może dotrę do jakiegoś wartościowego materiału, tylko po prostu y, to, czego potrzebuję, czego chcę, to po prostu konkretnie szukam. Tak samo na przykład kolejnym takim czasopochłaniaczem jest chodzenie po galeriach handlowych. Idziemy na przykład kupić książkę, ale przy okazji zaglądamy do jednego butiku z ciuchami, do butiku z butami, do salonu kosmetycznego i tak dalej, i tak dalej. I te godziny gdzieś nam płyną, a przy okazji jeszcze kawka ze znajomą przypadkowo spotkaną, no i dzień nam się totalnie rozwala. A jeżeli mamy powpisywane w kalendarzu, że mam godzinę, żeby pojechać do galerii handlowej, kupić sobie książkę, wrócić do domu, i zrobić kolejne zadanie z mojej listy, to wtedy będziemy się tego po prostu trzymać. Nawet jeżeli spotkamy jakąś znajomą, to po prostu z nią przegadamy przez trzydzieści sekund, umówimy się na jakiś telefon albo na spotkanie w innym terminie, które też sobie warto zapisać od razu w kalendarzu i po prostu jedziemy dalej z naszą listą. Spotkania z przyjaciółmi też, tak jak wspomniałam, że można spotkać przypadkowo koleżankę w galerii i się z nią usiąść na kawę. Jeżeli mamy czas, to jak najbardziej okej, ale jeżeli nie mamy tego czasu, to asertywnie po prostu się zachowujemy. Dziękujemy bardzo za propozycję na przykład wypicia kawy i umawiamy się na jakiś inny termin. I też ja na przykład nie spotykam się zbyt często z moimi znajomymi, a raczej powiedziałabym nawet, że rzadko, bo ja też wiem, jak to u mnie wygląda. Ja na przykład jak zapraszam kogoś do siebie do domu, to ja szykuję się już dzień wcześniej na przyjście tych gości, bo zazwyczaj jeżeli to umawiamy się na jakąś wódeczkę, prawda, jedna rodzina z drugą rodziną, no to to już jest szykowanie, sprzątanie domu, szykowanie sałatek, jakiejś zupy, kebaby czy inne rzeczy własnej roboty. A żeby przygotować takie rzeczy, to ja muszę pojechać na zakupy, więc już mam i zakupy, i przygotowanie, i sprzątanie domu, i później oczywiście pół dnia siedzenie po prostu z tymi znajomymi. Więc dla mnie to też jest trochę szkoda czasu. Oczywiście ja kocham ludzi, kocham się spotykać z ludźmi, uwielbiam moich znajomych i, i kocham ich niektórych bardzo, ale też mam swoje właśnie priorytety. Jeżeli mam ten czas, jeżeli wiem, że moja głowa jest spokojna, że mam wszystko na bieżąco porobione i czas mi zbywa, to ja wielką chęcią po prostu spotykam się z moimi znajomymi. Natomiast jeśli nie, to grzecznie po prostu odmawiam, mówię, że nie mam czasu, jestem zajęta, mam inne rzeczy do zrobienia. Kolejny czasopożeracz to telewizja. No, niektórzy ludzie wracają, którzy na przykład pracują na etacie, oni wracają do domu i dla nich jakby dzień już się skończył i oni wtedy siedzą, jedzą obiad, później całą rodziną siedzą przed telewizorem. Ten telewizor gra po prostu od godziny szesnastej do godziny dwudziestej trzeciej, kładą się spać i tak to życie mija. Dla mnie to jest też strata czasu, bo ja lubię, jak się dużo dzieje, ja lubię zarabiać pieniądze, ja mam jakieś cele i do, do tego celu właśnie potrzebuję kasy, potrzebuję klientów, potrzebuję rozwijać się, potrzebuję podnosić swoje kompetencje, swoje kwalifikacje. I, i dla mnie oglądanie telewizji jest też stratą czasu, więc jeżeli Ty też masz na liście swoich priorytetów samorozwój, czy rozwój swojej firmy, czy zdobywanie więc większej liczby klientów, to Ty po prostu, żeby ich zdobyć, musisz zacząć coś działać, a oglądaniem telewizji na pewno nie przyciągniesz swoich klientów. No i telefon, a teraz z takim trochę innym obliczem, czyli nie scrollujemy sobie social mediów bezmyślnie, tylko na przykład bez przerwy ktoś do nas pisze lub dzwoni, a my na przykład jesteśmy w trakcie pisania posta, albo ja na przykład jak pisałam e-booka, to też albo ktoś do mnie zadzwonił, albo ktoś mi wysłał wiadomość, albo mi piknęło jakieś powiadomienie i to wciąż mnie rozpraszało. I ja po takiej rozmowie na przykład telefonicznej, która trwała dziesięć minut, ja zupełnie zapominałam, o czym ja pisałam. Musiałam od początku czytać podrozdział.
Musiałam znowu wczuwać się w tą sytuację, w ten klimat, w ten temat, żeby płynnie przejść po prostu do kolejnego etapu pisania. Tak samo jest z postami. Jeżeli ja zaczynam, napisałam dwa zdania, ktoś do mnie zadzwoni albo przyszła jakaś wiadomość i ja sobie zerknęłam, to ja po prostu wypadam z rytmu. I już teraz wiem, że jeżeli mam coś ważnego, pilnego do zrobienia, czy chcę to zrobić szybko, to ja po prostu robię tylko jedną rzecz i resztę rzeczy po prostu odsuwam od siebie. Telefon mam wyciszony zazwyczaj, tak naprawdę on jest cały czas wyciszony i ewentualnie leży blisko mnie i ja tylko widzę. Jeżeli to jest, widzę, że ktoś do mnie dzwoni i to jest osoba, która wiem, że na przykład czekam na jej jakiś telefon, że to będzie jakaś pilna, ważna dla mnie wiadomość, to odbieram, ale jeżeli widzę, że to jest ktoś, do kogo mogę oddzwonić za godzinę, za półtorej godziny, to nie odbieram tego telefonu. Tak samo nie odbieram wiadomości, jeżeli widzę, że to jest na przykład od kogoś tam znajomego, z którym po prostu ta rozmowa gdzieś tam się toczy już jakiś czas, więc po prostu nie odbieram, nie odpisuję. Odpiszę, jak skończę realizować moje zadanie z listy. No i chcę jeszcze na koniec powiedzieć o czymś takim jak delegowanie zadań. To też jest jedną z metod zarządzania sobą w czasie, bo jeżeli na przykład świadczysz różne usługi w różnych cenach i na przykład ktoś może w jakiejś czynności zastąpić Ciebie, a w kolejnej nie może i Ty po prostu masz mnóstwo tych różnych takich zleceń, to deleguj rzeczy innej osobie, rzeczy, które ktoś może za Ciebie zrobić. Tak jak u mnie na przykład mam pomocnice, które mi robią grafiki, robią mi teksty, ja to później po prostu tylko sprawdzam, planuję, poprawiam ewentualnie i tyle, i gotowe. Nie muszę szukać inspiracji, nie muszę szukać pomysłów, nie szukam, przeglądam miliona zdjęć, prawda, z galerii, bo one po prostu mi to zrobią. Natomiast jeżeli szkolenie na przykład, to wiem, że ja muszę poprowadzić to szkolenie osobiście. Za szkolenie też biorę więcej pieniędzy, za konsultacje też biorę więcej pieniędzy, bardziej mi się to czasowo opłaca. Więc jeżeli ja mam dużo klientów na prowadzenie social mediów, to ja redagowanie postów czy mm, y, tworzenie postów mogę komuś innemu zlecić, bo ja to po prostu tylko sprawdzę, ewentualnie poprawię, ewentualnie zlecę poprawkę i ja to mam po prostu gotowe. Natomiast prowadzenie szkolenia ja nie chcę nikomu oddawać. To jest dla mnie i wartość finansowa, i wartość taka rozwojowa, jeśli chodzi o firmę, bo wiem, że ja to zrobię dobrze i ja to chcę zrobić osobiście. I takich rzeczy nie delegujemy. Delegujemy rzeczy, które może się obyć bez naszej obecności. Więc jeżeli Ty na przykład nie masz w swoim zespole osoby, która by prowadziła Ci social media, nie masz naprawdę na to zupełnie czasu, albo po prostu nie czujesz tego, nie chcesz tego robić, a masz możliwości finansowe, to właśnie dla takich osób jest moja firma, Figura Media, gdzie troszczymy się o profile firm, gdzie odpowiadamy ludziom na zapytania, gdzie dajemy możliwość takiego stworzenia kolejnego kanału komunikacji z klientem.
No ale to nie, nie na ten temat dzisiejsza rozmowa, bo moją ofertę możecie poznać na w w w kropka figura media kropka p l. Tam sobie znajdziecie moją ofertę, mój cennik. Chodzi mi tylko o to, że to jest również bardzo ważne w zarządzaniu Waszym czasem, czyli nie ma się co rozkminiać nad jakimiś małymi rzeczami, które na przykład wymagają dużo pracy, pochłaniają dużo czasu, a są mniej opłacalne. Bardziej się skoncentruj na rzeczach, w których Ty jesteś niezbędny i które przynoszą Ci większe korzyści. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej właśnie o mediach społecznościowych, o tym, jak prowadzić profil, o tym, skąd czerpać inspirację na tworzenie postów, na tworzenie grafik, to zachęcam Cię do kupienia mojego e-booka Pokaż się światu, buduj swoją markę świadomie i odważnie. Jest do nabycia na mojej stronie w w w kropka figura media kropka p l, cena trzydzieści złotych. Natomiast jeżeli chcesz konkretnie pogadać o Twoim fanpage'u, co w nim poprawić, czy jak w ogóle zacząć, jak to założyć, czy na przykład potrzebujesz osoby, która by Ci założyła to wszystko, wizytówkę na Google, czy fanpage na Facebooku, czy na Instagramie, to zapraszam Cię do mnie na konsultację. Offline, jeśli jesteś z Zamościa lub okolic, albo online, jeżeli jesteś z, dalek-, z dalekiego regionu. Zapraszam Was serdecznie do korzystania z moich usług, z moich ofert, do oglądania moich filmów. Staram się, żeby te filmy były dla Ciebie wartościowe i żeby w każdym filmie było coś nowego, co przyda Ci się w tworzeniu Twojej marki online. Dziękuję bardzo za uwagę i pozdrawiam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!